Dzień dobry, ja jestem Nervarien. Robię sobie quiz. Quiz w Lola, czy no, do Lola, który polega na tym, że trzeba wymienić wszystkie umiejętności czempionów, tylko umiejętności specjalne, czyli ultimate'y. Widz podesłał takiego linka i stwierdziłem, w sumie to będzie fajne na YouTube'a. 18 minut czasu mam na to, żeby wszystkie 154 czempiony wymienić. No raczej mi się nie uda. Jestem na streamie, także później może coś mi będzie czat podpowiadał. Na razie nie patrzę na czat i sobie to zrobię i zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale jak tak patrzę, to będzie ciężko jak cholera. Dobra, puszczam to, zostawcie jakiegoś kciuka, jakiegoś suba, jedziemy. Inferno Trigger. Brand? Nie. Dobra, dajmy next. Unstoppable Force. To chyba Malphite. Tak jest. Death from Below. Pyke chyba, nie? Tutaj chyba Dr. Mundo. Undying Rage. Trynda? Missile Barrage? Barrage? Miss Fortune? Nie. Dobra, nie wiem, dalej. Burst to jest chyba Veigar. Trueshot Barrage to jest Ezreal. Ale Missile Barrage? Kurczę, nie wiem. Highlander. Nie mam pojęcia. <clears throat> Chyba. Diana? Nie. Nie wiem. Behind? Nie wiem, co to jest. Fate Sealed? To Twisted Fate? Nie. Kurde, nie wiem. Dobra, tu jest Vi na pewno. Whirling Death. Coś, co się kręci na ulti. Chyba Wukong, nie? Nie? A nie Gwen? Nie. Dobra, idę dalej. To jest Rammus. Wait, what? A nie, czekaj, to będzie Renekton. Co? Nasus? Dobra, Nasus. Anivia. Elegy of the Isles. Nie wiem, co to jest. Charge. Sion? Nie. Ktoś ma takie ulti? Charge? Nie wiem. Dobra, na razie Skarner tutaj jest na pewno. Tutaj jest Orianna. Rengar. Ej, co jest? Nie wszedł Rengar? To nie Rengar? A nie, czekaj, może Sivir. Sivir. Unbreakable Will. O Jezu. Olaf? Nie. Nie wiem, później zobaczę. Ty, ciężko będzie to w 18 minut zrobić. Nie ma opcji chyba w ogóle. Pirat. Gangplank. Grand Starfall. Sett? Nie? Diana? Nie? Soraka? Nie?
Dobra, nie wiem, pójdę dalej. Cyklon no to Janna. Co? Nie? A, dobra, to będzie Wukong. Rumble. Chum the Waters, nie wiem, co to jest. Shadow Assault, nie wiem, jakiś talon. O, nice. Cosmic Radiance. Nie mam pojęcia. To będzie Kog'Maw. Requiem. No to chyba Karthus, nie? Tak. Demonic Ascension. Nie wiem. Portal Jump to jakiś Ryze? Nie. Portal na ulti. Dobra, nie wiem, idę dalej. Blade of the Exile to Riven. Curtain Call to Jhin. Anchor nie wiem, coś mi świta, ale nie wiem. Thresh tutaj. Dragon's Rage, no to chyba Lee Sin. Final Chapter. Ostatni rozdział. Ty, to chyba ta kocica, nie? Ta. Destiny, no to jest TF chyba. Ta, Mimic. Shaco? Nie. Nie wiem, Mimic. Sylas? Nie? Nie wiem. Dobra, dalej. Absolutne zero, no to Nunu. Magnet Storm. Wiktor chyba, nie? Nie? O kurczę. To nie wiem. Boże, Jinx tutaj. Nature's Grasp. Czyli nie mam pojęcia. Nie wiem. Realm Warp to jest Ryzik. Tutaj będzie Rengar. Chain of Corruption to jest oczywiście Varus. Hallucinate. To jest chyba Shaco. Tak. Raid, o to będzie Wiktor. Nie? Fuck. Lifeform Disintegration Ray. What? A jakiś Hammer? Tinker? Nie. Dobra, nie wiem. Static Field. To jest Wiktor? Nie wiem. Dobra, nie wiem, idziemy dalej. Tidal Wave, no to Nami. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest ta, co skacze, Xayah. Stormbringer. Nie wiem. To jest Cassiopeia. To jest Zac. To jest Kha'Zix? Tak. Unstoppable Onslaught. Sion? O, nice. To będzie Diana chyba? Nie? Moonlight? Nie Diana? No kurde, to nie wiem. To będzie Szenik. Tutaj będzie Czogacik. Tutaj będzie Ziggs. Grałem na niego przed chwilą. Abyssal Voyage. To chyba... Kurde, ten fioletowy.
Vel'Koz. Nie? Dobra. A nie, to jest tanker przecież. Lullaby. No to będzie chyba ta, co usypia. Lilia. Nice. Hijack. To chyba Sylas, bo kradnie. Ta. Last Cares, nie mam zielonego pojęcia. Spray and Pray to jest oczywiście śmierdziel Twitch. Umbral Trespass. A to nie jest Rengar? Nie. Talon? Nie. Brzmi jakoś tak asasynowsko. Tremors. Leona? Nie. A to nie jest Rammus? Rammus. Sona. Heroes and Trance. Sett? Nie. Dobra, nie wiem. Mantra Karma. Fate's Call. No to może tutaj Twisted Fate. Nie? Tak. Upgrade. Ulti ktoś ma upgrade? Nie wiem. Ace in the Hole to będzie Caitlyn. Nether Grasp. O Jezu, brzmi jak... Nie mam pojęcia co. Slicing Monster. O, to jest Wiktor. Nie? Jak to kurczę, nie? Nie wiem. Dobra. Tutaj będzie Gnar. Na razie wpiszę to wszystko, co wiem w sumie. Grand Challenge. To będzie chyba Sett. Ty, no co jest? Jarvan? Nie. Nie. Frozen Tomb. Trundle? Nie. Volibear? Nie. O kurde, jest ciężko, jest ciężko. Noxious Trap to jest chyba Teemo. Glacial Fissure. O Jezu, kojarzę to. To nie jest Sejuani czasem? Nie. Strangle Thorns. Pnącza, no to chyba będzie Zyrka, nie? Ja. Glacial Prison. Phoenix Sense, dobra, to jest Udyr. To jest Sejuani, tak. World Ender. To jest chyba Aatrox. Ta Moonfall to będzie Diana. Dawning Shadow. Jakiś Kayn? Nie. Talon? Nie. Jakiś Assassin na pewno. No nie wiem. Leap of Faith. Skok wiary. Panteon chyba, nie? Nie. Nie wiem, ale następny to jest Grakasik. Tutaj jest Olaf. Następny to jest Warwick. Unleashed Power. Nie wiem. Solar Flare to jest Leona. Annie. Soul Shackles to chyba Sylas, co? Nie. Soul Shackles. Dusze. Zaklęty.
Nie wiem. Następny to jest Ornn. Weaver's Wall, jakaś ściana. Dobra, na razie nie wiem. Tutaj jest Zilean. Tutaj jest Nocturne. To będzie Kayle chyba, nie? To Execution. Darius? Nie. Garen? Nie. On ma chyba Demację, czy coś, nie wiem. Dragon Descent. Ty, to jest chyba set. Kurczę, nie? God damn it. Mastery? Nie. Dobra, idę dalej. Kassadin. Realm of Death, no to Mordekaiser. Bullet Time, MFK. Można tak? Nie. To jest Jarvan czwarty. Hemoplague. O Jezu, to jest Vladimir. Keeper's Verdict. Nie mam pojęcia. Wish to jest Soraka. Katarina. Bo źle pisałem. Emperor's Divide. To chyba Azir. Ta. The Calling to jest Lucian. Last Breath to jest Yasuo. Lamb's Respite. Lamp to było? Nie wiem, czy Lilia? Nie. To nie wiem. Aspect of the Cougar to jest Nidarka. Wild Growth. Lulu. Eliska. Rek'Sai. Fear Beyond Death. To chyba ten, co wciąga. Urgot. Killer Instinct. Kha'Zix? Nie, Killer Instinct. Talon? To brzmi jak asasyn, kurde, jakiś. Ty, a tutaj jest chyba Xerath jeszcze w ogóle. Rite of the Arcane, nie? Tak, dobra. Daisy, no to Ivern. Tutaj Amumu. Hextech Ultimatum. Ty, to może to jest Wiktor. A nie, Wiktora już mam. Hextech Ultimatum. Kurwa, kojarzy mi się to. A nie pamiętam. Dobra, mniejsza. Crowstorm to jest na pewno Fiddle. Sticks. To jest Zedzik. Barand. To jest Jace. Final Hour. To chyba Gragas. Nie. Fuck. To nie wiem. Collateral Damage. Nie wiem. Chaos Storm. Czekaj, Wiktora już mam, czy nie mam? Już nie pamiętam. A, jednak tu jest. Dobra, Pop Blossom. To Zyra? Nie. Tata, Neeko. Tak. Ashe. Chrono Break, no to Ekko. Tutaj będzie Garen. Crescent Guard.
Nie wiem. O, tutaj będzie Darius. The Quickness, przyspieszenie. To Sivir? Nie. Final Spark to była Lux, pamiętam. Insanity Potion to jest Singed, śmierdziel. The Quickness. 93 na 154, no tak z bomby. Ale czekajcie, jeszcze coś tutaj. Może wykminię samemu. Hextech Ultimatum, Jezu, no. Kurczę, nie pamiętam. Demonic Ascension, no to nie będzie jakiś Swain? Nice. Portal Jump. Co na ulti robi portal? No Ryze. Ale to pisałem Ryze tutaj, nie? No to nie jest to. Encore, a to nie był Heimerdinger czasem? Nie. Czy już napisałem? Heimerdinger, dobrze napisałem. Life, kurczę, no przynajmniej do stówki bym chciał samemu to zrobić. Upgrade, a to nie jest, to jest Heimerdinger chyba, nie? Tak jest, 95, dobra. Umbral Trespass. Ciężko. Charge. A to nie jest Sion? Nie. Whirling Death. A to jest Katarina przecież. Nie? Fuck. On nie, on ma Dead Lotus przecież. Stormbringer. A to nie jest Set? Nie. Inferno Trigger. Brand? Nie. Pyro ma coś tam. Last Caress. Ty, to jest Ewelina. Kurde, muszę te cztery jeszcze znaleźć. Do stówki nie odpuszczę. Musi być stuwa. Spirit Rush to jest, a nie ta. Lisica. Ahri. Supreme Display of Talent. Frozen Tomb. Czy to nie był ten Trundle? Anivia nie. Chociaż nie. Volibear? Jak się ulti Volibeara nazywa? Kurde. Grand Challenge. A czekaj, to będzie Kamila chyba, nie? Czy Fiora? Fiora, dobra, 98. Onslaught of Shadows. To nie będzie jakiś Yorick? Nie. Glacier Fissure. To mi się kurde kojarzy z komentowania. Leo coś chyba używał tego. Ale na co? Nie wiem. Leap of Faith. Skok. Dawning Shadow. Unleashed Power. Czekaj. Unleashed Power. Kurde. Killer Instinct. Czekaj. A, to jest Kai'Sa na pewno. Jeszcze jeden. Dobra, jeszcze jeden i będę zadowolony. Voice of Light. Jakaś Kayle czasem? Nie. Światłość. Kto tam światłością, kurde? Leon już była.
Nie wiem. Crescent Guard. Kurde, nie wiem. Tu The Quickness jeszcze. Ty, no jedno chcę tylko znaleźć i daję sobie spokój. Perfect Execution, Dragon. A to nie jest set? A, czekaj, to będzie chyba ta. Shyvana. Nie? Shyvana, nice, dobra, mam stówkę. Spróbuję jeszcze coś znaleźć, ale... Highlander. Czekaj. A to nie był set? <laughs> Kurde, to gdzie jest set? Czekaj, czy ja dawałem seta w ogóle? Nie dawałem. No to musi gdzieś być. Missile Barrage. Barrage, nie wiem, jak coś czytam. Fate Sealed. Mordekaisera też nie mam. Chyba. Grand Star. A to jest przecież Pantheon. Jak ja na to nie wpadłem od razu tam. Cosmic Radiance. To nie jest Lilia? Czy już była Lilia chyba? A to nie jest Fizz czasem? Jest, dobra. Kurde, ten portal jump mi... Pewnie to jest coś takiego zajebiście prostego. Ale ja jestem głupi i nie pamiętam. Mimic też mi się coś kojarzy, ale... Booster Shot też mi się kojarzy. Ray. O, to będzie Vel'Koz na pewno. Ray to jest laser chyba bodajże, coś takiego. Static Field. Ty, a jakiś Voice of Light to nie będzie Taric czasem? Nie. The Quickness. Collateral Damage. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy patrzeć na czat? Wolałbym nie patrzeć na czat, ale chyba więcej nie dam rady. Chyba, no jeszcze zresztą minuta. O, Weaver's Wall, ściana. Ty, a to nie będzie Taliyah? A, nice. Ściana, no przecież. Soul Shackles. W kajdany coś? Czekaj, a to nie będzie Mordekaiser? Nie. A to nie jest Sylas? Nie. A nie, to Morgana przecież jest. No kurde, co ja. Perfect Execution. A to nie jest Kayle? Nie. Fate's Call. Przeznaczenie.
Kurczaki. Hero's Entrance, no to... Za plecami wroga. Kto jest za plecami? Hehe. Dobra, nie wiem. Ameryka, a to nie będzie Olaf? Nie. Nie, Olaf to ma Ragnarok przecież. Dobra, tyle. 105. 68%. A, Galio był Hero's Entrance. Dobra, czekajcie, przelecimy sobie to jeszcze. Samira ma Inferno Trigger. Nie wiedziałem. Ty, Missile... O Jezu, przecież to było tak proste. Mastery Queen, to bym nie wpadł. Yone, Fate Seal, nie wiedziałem. To nie wiedziałem też za cholerę. Kled, no przecież on drze mordę, tak. Och. No, tak miałem ten dźwięk w głowie, ale... Isles Yorick, ma sens. Alistar, no przecież. Portal Jump Zoe, no racja. Fuck, takie proste. Cosmic Radiance to Taric. Dobra, Encore, Serafina. Nie pamiętam, co to znaczyło Encore, ale coś chyba z muzyką. No, ma to sens. Mimic LeBlanca. Magnet Storm Rell, no sensowne. Maokai się nazywa tak? Nie wiedziałem. Tristana, racja. Blitzcrank, okej. Sett, The Show Stopper. O Jezu, myślałem, że to inaczej się nazywa. Stormbringer, Volibear, Storm, no przecież, no dobra. Aphelios, Moonlight, racja. Kayn, to nie wiedziałem. Galio, można było skumać. Kalista ma Fate's Call? Nie wiedziałem. Monsoon? Janna, okej. To przegapiłem w ogóle. Chyba. Trundle, nie wiedziałem, że tak się nazywa. Nether Grasp, Malzahar, okej. Malstorm. A, no Storm, Kennen, no przecież. Okej. Shadow z Hecarim, racja. Lissandra, Frozen Tomb, ty, no racja. Jacksik, Qiyana ma, tak się nazywa? Supreme Display of Talent, to nie wiedziałem. A, to jest Braum. No tak. Senna. Illaoi, Leap of Faith. Naprawdę tak się nazywa? Ojej. Unleashed Power, Syndra, też powinienem wiedzieć. Akali, Poppy, no to bym za cholerę nie wiedział. Lamb, a, no racja, no Kindred. Dominus nazywa się Renektona? Hextech Ultimatum, no Kamila, no racja. Takie proste. Ten Graves też był prosty, kurde. Xina powinienem znać. Aurelion Sol, Voice of Light, to za cholerę bym nie wiedział. Tempered Fate to Bard. The Quickness to Rakan. No też mi świtało. Też jak się komentowało, to się używało tego, no. Spoko, 105 na 154. Nie jest źle. Jak coś, link oczywiście zostawię pod tym filmem. Zróbcie sobie test, dajcie znać, jak wam poszło. Fajne, całkiem fajne. Myślałem, że będzie <laughs> trochę gorzej, szczerze powiedziawszy. Ale prawie 70%. Nie jest źle. Nie jest źle. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Zapraszam na streamy, inny film na YouTubie. Życzę wam miłego dzionka. Bye bye.